Cześć, witajcie. Z tej strony Wojtek, Retrogralnia.
I Artur?
O, mam Artura w garażu. A to niespodzianka.
E, tak, przyniosłem ci paczkę.
Artur przyniósł paczkę.
Właściwie mieliśmy zrobić unboxing, a więc zrobimy unboxing.
No. Jeśli Arturze stwierdzisz, że przyniosłeś tą paczkę, to proszę weź ją w rączki i podnieś. Samodzielnie.
Nie, nie będę próbował. Ja nie przyniosłem jej sam. Ja przyniosłem ją z listonoszem.
A.
Szukał cię, żeby cię zabić. <laughs>
A. No cóż, oryginalna historia jest trochę inna, ale rzeczywiście ten, ten, ten odcinek jest tylko pretekstem do tego, żeby ktoś mi pomógł przenieść tę paczkę, ponieważ jest to przynajmniej największa i najcięższa moja paczka. I nie wiem, czy nie największa i najcięższa paczka w historii retrogralni, bo Artur, Artur raczej kupuje rzeczy nie w paczkach, tylko podjeżdża,
Wojtek.
Tak, Artur, to...
podjeżdża ciężarówką.
Wyciągam ze śmietników.
Twoje, twoje się nie li...
Nie, to są, to są, to, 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 są, plot, to są plotki złych, zazdrosnych ludzi.
Twoje się nie liczą, bo ze śmietników wyciągane.
Eee, chciałbym powiedzieć tylko tyle, że to jest największa paczka wśród chyba yy, w ogóle wszelkich unpackingów, unboxingów, untorbingów i, i, i un wszystko, wszystko na chyba YouTubie.
Tak.
Chociaż może teraz niedługo jakieś mm, automaty zapakujemy.
No nie wiem, nie wiem.
<laughs>
Może tak być.
No to Artur.
A ty, ty, ty nie robisz takiego unboxingu, że podjeżdżasz ciężarówką, ładujesz i, i później władowujesz.
Że un ciężarówki zrobimy.
Tak, tak. Może tak być.
<laughs> Po prostu, no dobra, to co?
W każdym razie, w każdym razie poważnie mówiąc, jest to, jest to paczuszka z Ameryki, grupująca zakupy zbierane przez długi czas. Wbrew pozorom jest dziewiczo zapakowana, niestety w takim stanie dotarła, więc miejmy nadzieję, że, że będzie.
Będzie ostro.
A teraz wspólnie z Arturem spróbujemy ją, spróbujemy ją wnieść do samochodu, tylko małe,
Targamy.
Dobra, Wojtek, ja ją kładę na siebie, a ty ciągnij z tamtej strony.
małe dostrajanie. Czekaj, dostroić mi.
Azule.
No Wojtek, do, do samochodu.
I teraz musisz to tak włożyć. Dobra, to wiesz co, później wsiądę.
Nie mam pomysłu. Kurwa, to nie wejdzie.
Jak?
Wojtek do góry po prostu podnieś.
Co? Jak drzwi nie odpadną, to będzie dobrze. Tak, tak.
Dobra.
Spłaszczaj Artura, spła, spłaszczaj Artura, bo się...
Idź, Artur. Idź, Artur, z drugiej, z drugiej strony ciągnij.
Trzymaj. Czekaj, czekaj. Tylko...
Bez, bez golizny.
Zgoizny. No, tak.
Kanał idzie. Jezus. Retro gaming nas wykończy.
A mówiłem, że to zanieść <laughs> bez samochodu. To sto metrów jest.
Nie.
Ty to listonosz przyniósł?
Nie odbierałem. Kurier, kurier przyjechał, ale nie zastał.
Czekaj.
Spryciarz. Nie no, kurczę. Panowie, ja mam jedno głupie pytanie. Jak ja teraz tu wejdę z tyłu i usiądę?
Nie wejdziesz. Artur to...
Musimy Wojtkowi zabrać kody do eBaya.
<laughs> To prawda.
Wojtek odjeżdża.
Odchodzą chłopcy z naszego pleblo.
Wojtek od, odjeżdża z największą paczką, jaka do tej pory była unboxingowana i wniesiona na siódme piętro.
Niebo, niebo skąpi suchej ziemi, kropli deszczu.
Do zobaczenia, Wojtku, już za chwilę w domu. Nie, paczka ma zostać, naprawdę nie. Nie, Wojtek. Oto Wojtek przyjechał do domu, ja mu trochę zdjąłem maskę.
Czy podnie...
Sąsiedzi Wojtka są do tej pory przerażeni. On bardzo często takie paczki wróci do domu. Oni nie wiedzą tak naprawdę, co w tych paczkach jest i jest to bardzo podejrzana sprawa. Słyszeliście pewnie te wszystkie historie o ćwiartowaniu, o, roz, o, o niezidentyfikowanych ciałach gdzieś zakopanych w lesie w paczkach.
A ta paczka tak samo jak człowiek bez głowy, co nie wysokość.
No, ta wielkość.
Taki na końcu zgięta trochę.
Wojtek, mówię ci, on tak patrzy. Patrzę na Wojtka, on tak cicho siedzi, ale to wiesz... Nie wiadomo, może on tą paczkę na nas przyszykował.
Kurczę.
Wiecie, wiecie, pamiętajcie, jakby, jakby to był ostatni film, to pamiętajcie, z kim nas ostatnio widzieliście. Z Wojtkiem. To jest tak naprawdę Blair Witch Project trzy.
To jest ten śmietnik, którego Artur tylko wyciąga konsolę.
Tak, tak. Właśnie pod Wojtka domem jest ten śmietnik, z którego wyciągam konsolę. I których Wojtek nie chce, to mnie wyrzuca.
No.
<laughs> Nie słyszałem, że wyrzuca i naprawdę...
No. Przychodzimy tu codziennie rano i sprawdzamy.
Tak. <laughs> Przychodzimy tutaj, patrzymy, a Wojtek nie lubi jakiejś konsoli, to cap!
Do śmieci.
I srują do śmieci. Także że musicie tutaj częściej, pamiętajcie, to jest przez śmietnik oznaczony literą, cyfrą szesnaście.
No.
Dwoma cyframi. <laughs> jeden i sześć.
Jeden. Znak deb, znak bestii. To dalej.
Mm, a Polamer to jest firma, która to, tak?
A...
Aha, no to widzicie, poznaliście firmę, za pomocą której możecie paczki ze Stanów Zjednoczonych ściągać za niewielką.
Nie jest, nie jest to odcinek sponsorowany.
I nie jest to odcinek sponsorowany. Wojtek, opłata ile kosztuje?
O, nie pamiętam, za tą paczkę w sumie chyba sześć stówek.
A.
Ale jest to dużo bardziej korzystne niż jakbyście chcieli za- załatwiać rzeczy na sztuki, co nie?
Tak, tak.
Zdecydowanie.
No dobra.
Ciągnie pan?
Poczekajcie, nie chcę pokazywać.
Artur będzie ciągnął dobrze?
Ciągnę bardzo dobrze podobno. Poczekaj, Wojtek, bo urywam ci klamkę w twoim cudownym samochodzie.
Eh, wyszło lekko.
Widzicie, ile wam mówię. Patrzcie, człowiek się mieści, naprawdę.
A nawet dwóch, jak się podniesie podniesie.
<laughs>
Mówiłem, to będzie ostatni film ze mną i z Borgiem w roli głównej. Wojtek, noże, tak otwarcie.
W ostatnim, ostatnim filmie już...
Tutaj, tutaj Wojtek no, noże im podał, które będzie używał.
Czy wspominałem już, że Borg i Artur wyjeżdżają na jakiś czas? Razem z M F X-em.
Znaczy, M F X już wyjechał.
Ostatniego nie było. No to Artur, paczka na plecy i zwiewamy. Żegnaj, Wojtusiu.
Żegnaj, Wojtek!
<laughs> Co tam jest? Dla osoby, która pierwsze znajdzie Wojtka, specjalna nagroda.
Będzie...
Moni- monitor do Atari S T czarno-biały.
Ewentualnie z rana będzie mógł pierwszy przeszukać ten śmietnik. <laughs>
Jak Wojtek właśnie będzie...
Tak jak my. My nawet odpuścimy, my, my wam odstąpimy pierwszeństwo.
Odpuścimy kolejkę.
<laughs>
A wiecie jak...
To jest moja zemsta za to, że Wojtek powiedział, że przeszukuje śmietniki w poszukiwaniu konsol. <laughs>
Chociaż wszyscy wiedzą, że przeszukuje śmietniki.
No tak, nie da się ukryć.
Ale to lepiej brzmi niż... Nie, to gorzej brzmi niż naj...
<laughs> To gorzej brzmi niż szukanie konsol po giełdach. Chociaż wszystkie rzeczy, które są na giełdach, w większości pochodzą ze śmietników.
Ze śmietniki.
<laughs> Więc no...
Artur, je, ty, te rzeczy...
Ja po prostu...
Ty je pierzesz przez eBaya. Wyciągasz ze śmietnika, wystawiasz sam sobie i kupujesz na eBayu i później ta, ta kup teraz i masz tak.
<laughs> tak, tak, nakup teraz.
To jest
Nie, znaczy po prostu to źle brzmi. To po prostu tak jak, jak ktoś otwarcie powie, że idziesz na giełdę, to to jest takie... No idziesz na giełdę, takie rodzaj, rodzaj takiego Indiana Jonesa, tak, idziesz na giełdę, szukasz i w ogóle.
romantyczne poszukiwania. Jak Indiana Jones, tak, tak. Szukasz, aha.
No a tak idziesz do śmietnika po konsolę, to to tak odziera to z całej romantyczności.
Magii, z tej magii.
No, Wojtek ostatnio mi bardzo tym pokiereszował psychicznie. <laughs>
O, oto i on wraca, tam w oddali, pewnym krokiem.
O, wraca, wraca Wojtek. Kroczy w naszym kierunku Wojtek.
On już wie, że czeka na niego dzień pełen niespodzianek, połamanych konsol, rozbitych monitorów i zalanych wodą.
<laughs> On już wie, że za chwilę będzie robił unboxing.
Tak wygląda.
<laughs> Patrzcie, jak wygląda człowiek, który będzie robił unboxing. <laughs>
Odcinek kabaretowy nakręcili.
O, dziękuję.
Na razie, na razie stary,
Dostałem klucze od, od mieszkania.
N-borg.
groza i horror.
Dostałem klucze od mieszkania Wojtka, będę robił z nich odlewy.
Teściowa, nie przejmować się. No bo pan się tak patrzył, to...
Okej. Puszczam drzwi.
Masz klucze?
Może unboxing w windzie, tego jeszcze nie widzieliście.
Masz. Mam.
No.
Co można robić w windzie?
Zagrajmy w coś. Wyciągaj z paczki.
Wyciągnij coś tam ciekawego.
Nie ma chyba nic nakręcanego. Będzie potrzebny prąd albo bateria.
O.
Podobno jutro Wojtek będzie miał spakowane dwie walizki i tą paczkę.
Pod tą paczuszkę.
Za Wojtka. I żeby nas w tej paczce nie wyniósł stąd.
Drodzy koledzy, się niezmiernie cieszę, że udało się paczkę wnieść, a Borgowi udało się to sfilmować. Więc teraz mogę się pokrzepić trochę.
Cieszymy się. Dzisiaj mówię szeptem, bo nie mogę obrazić Wojtka, jakbym go obraził, to
<laughs> Już nożyczki ma gotowe. No Wojtek, czyń honory.
No dobrze. Jak już mówiłem, będę bronić tej paczki. Nie będzie tak.
Czekaj, czekaj, tylko jeszcze wam pokażę dziewiąty sierpień.
Paczka trochę czekała w garażu. Jak mówię.
Moje, moje całe, całe wakacje w zasadzie przeczekała na swój moment, nie było okazji i czasu. Nie będzie to pełen unboxing, ponieważ ten odcinek trwałby cztery godziny. Poza tym chcę, żebyśmy mieli tą samą frajdę, co ja, wyciągając później rzeczy po kawałku. Oczywiście, żeby zobaczyć coś więcej niż to, co jest na wierzchu, będziecie musieli dużo klikać, lubić, może nawet postawić jakieś piwo na Patronite. Co tylko chcecie, żeby nas zmotywować do dalszej zabawy z tą paczką.
Nie jest to też pełen unboxing, dlatego że unboxing wcześniej wykonano na poczcie.
<laughs> Tak, firma.
<laughs> Firma kurierska postanowiła troszkę unboxingować.
O mój Boże.
Firma, firma kurierska robi, firma kurierska robi unboxingi po to, żeby to wyglądało jako przesyłka zgodnie z deklaracją. Są tu, jest, są, jest tu prezent od ciotki z Ameryki, zabawki.
No, no zgadza się.
Tak, tak, tak mniej więcej brzmiała deklaracja.
Ładnie zapakowane.
Więc opakowali to tak sobie, szczerze mówiąc.
No dobrze, Wojtek. I cóżeż tu mamy na wierzchu?
Czy ja tu widzę?
Może zacznijmy od samego początku.
Na bogato coś tu widzę.
Na bogato.
Bogata. No dobrze, to spróbujmy wyciągnąć to, co mamy na samym wierzchu. Ktoś weźmie nożyczki. Nie boję się ich oddać, widzicie? Co to za słuchawki?
Słucha!
Ale ja takich słuchawek nie zamawiałem.
Prawdopodobnie to są słuchawki, no, do Virtual Boya.
Pewnie były w The Virtual Boya. Tak. Więc mamy tutaj Virtual Boya, no przynajmniej jego część. Miejmy nadzieję, że to najbardziej sprawną część.
Znaczy tą, o którą najbardziej chodzi, więc, więc
Mm.
Tak.
reszta może być... Ja sobie pozwolę to tak...
Resztę można przero przero przerobić z...
Jak wiecie, Virtual Boy był, był konsolą przenośną. Wystarczyło w ten sposób go zamocować na głowie i chodzić. <laughs> Nie do końca to zwykle...
To tak? Pełne, pełne śledzenie ruchu głowy.
Yy, tak, tak, tak.
W sumie, w sumie, w sumie, w sumie, bo Artur, jak tylko wypakujesz swoje play...
Eee, nie, no nie, no to widzę, że jest nawet podstawka do Virtual Boya.
Jak swoje... Jak swoje PlayStation V R wypakujesz, to sobie połączę porównanie V R wczor wczoraj i dzisiaj.
A, tak, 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 tak. A wiesz, że jeszcze nie miałem czasu zajrzeć? Jest paczka, kurczę, nie miałem czasu zajrzeć, ale za to, no, no, wiesz, miałem dużo in...
Artur, Artur ma za dużo zabawek. PlayStation V R czeka na poczcie od tygodnia, ale co, kto by się przejmował.
Nie no, całkiem fajne. Słuchaj, nic nie widzę.
W końcu jest retro. <laughs> I to o to chodzi. Pełna imersja, odciąłeś się od świata.
Poczekaj. A, już wiem, dlaczego nic nie widzę, bo nie ma zasilania.
O! O!
<laughs>
O!
Mamy tu jakieś metalowe gówno z logiem Apple'a.
O!
Y, ja dziękuję, ale konstrukcja.
Być może jest, być może jest, być może jest to element przenośnego, przenośnego Apple dwa C, wydaje mi się.
Nie, to jest jakieś... Tak, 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 tak.
Stoja, chyba stojak do monitora, które też tutaj, które też tutaj widzimy.
Dokładnie. Na pewno. To jest tutaj jakieś mocowanie, to chyba na kabel jest, tak mi się wydaje.
No.
Pokaż, czy ma takie...
Uuu, ej, jakiś fajny padzik.
O, widzisz? Tutaj, słuchajcie.
Widzimy jeszcze kawałeczek Virtual Boya. Czekaj, czekaj, po kolei.
O, Virtual Boy jeszcze wyciągamy, zobacz.
No, Virtual Boya mamy, padzik.
Prawie cały już wyszedł.
Już mamy, już możemy se taśmą go do głowy przykleić.
Ojejku, jejku.
Co?
O, i niestety zaczyna się.
O!
No niestety pakowanie nie jest idealne, jak widać.
Rozbite. Co to było?
O, mamy coś do Virtual Boya. To niestety zrobimy chyba troszkę unboxingu do tego miejsca.
Więc mamy ten...
I to jest właśnie to, co tutaj... Daj, odwrotnie, Wojtuś chyba. O, i tutaj, o! I tutaj wchodzi w to miejsce i tu jest blokowane.
Jaki ładny.
I naprawdę to wygląda bardzo ładnie, takie delikatniutkie.
Bardzo ładnie. Odstawmy. Myślę, że na tym poprzestaniemy, żeby się nie załamać, patrząc jak ta jakość pakowania podziałała.
Ale Wojtuś, yy, może ten, zajrzyj do tego, no bo to tak trochę szkoda.
Wyciągnij.
No, bo będziesz wiedział, czego szukać.
Wyciągnij. No.
No dobra, tego sobie jeszcze.
A co tu jeszcze masz fajnego?
To, uwaga.
Tego nie, tego nie będziemy.
Nie, dobrze, to tego nie będzie.
Pokaż, pokaż. Nie wi- tego nie widzicie.
Nie, nie dowiecie się, co to jest.
Słuchajcie, to jest, słuchajcie, to jest wow, ach i ech, ale to będzie wykratkowane.
Tego... Wow! Kurczę, ale nie widzicie.
Jak będzie dużo lajków, to obiecujemy, że to będzie pokazane.
Tak. Tego nie widzicie, tego fajnego. A jak już kawałek Apple'a Wojtek wyciągnął, to pokażę resztę.
Kurde, Giesik oberwał.
Mm.
O, Apple oberwał.
No niestety górna płyta, ale wiesz co, Wojtek, można takie coś dostać, bo oni sprzedają te górne płyty tylko.
Poza tym to jest chyba jeszcze...
A poza tym to jest tył, więc...
Potem, potem chyba jest jeszcze drugi.
Co?
No...
A poza tym nie jestem do końca przekonany, że to, że to padło ci w transporcie, bo mówisz?
To odpadło, bo w środku
A, w
Tak, tak,
są resztki, wiesz.
środku.
bo na tym, bo na tym był monitor. No niestety...
Na szczęście, wiesz co, płyta i cała reszta będzie ok.
A.
Niestety nie postarali się za bardzo z pakowaniem, widzę. No dobra, na tym, skoń- na tym skończymy na dzisiaj. Musicie dać nam trochę motywacji, żeby się coś tu jeszcze wydarzyło.
O, jest kawałek.
I słuchajcie, i maszyna losująca.
Ej, kawałek Apple'a. Apple'a, Apple'a zakopałeś. Tam był kawałek Apple'a.
No dobrze, ja mam ten kawałek Apple'a.
A, dobra.
Maszyna losująca, słuchajcie, i wyciągamy. Nie, poga- nie powiem wam, co wyciągamy.
Czekaj, tu, o kur...
<laughs> Nie, powie...
Wow, wow!
Nie ciągnij.
powiemy, kawałek Apple'a.
Tam coś jest, o kurcze.
Nie, tego nie pokazuj, to i to i to
Nie, nie.
Jezu!
i się schował, tego nie zobaczycie.
A tutaj jest samo pudełko.
O, o!
Ojej!
Eee, nie ma, nie ma, nie ma. Koniec, koniec.
No to będzie wykreskowane, Wojtek, nie musisz się stresować, no.
<laughs> No, więc jak widzicie, trochę radości i trochę rozczarowania, ale trzeba się z tym liczyć niestety przy takich zakupach.
No, zwłaszcza, że ta przesyłka idzie przez parę tysięcy kilometrów, więc to...
No, statkiem w ogóle, żeby nie płacić, więc...
Aha, no to więc to jest ten...
Więc myśl...
Więc kawałki... Znaczy, tego typu kawałki możemy zaobserwować też na naszych pocztach.
Też, tak, tak, tak.
A przechodzę nieco krótszą drogę i...
Ja dostałem y, terminal Mary, y, tak bardzo ładnie spakowany, y, z tym, że przed samym progiem, ponieważ pan musiał go wnieść na czwarte piętro, a jest on dość ciężki, postanowił się zemścić, no i walnął nim o ziemię.
Luzik.
E, moja żona stwierdziła, że, że tak trochę sama stwierdziła, że coś chyba nie tak, bo tak pierdzielno, że faktycznie ten terminal się połamał bardzo mocno. No ale to takie bardzo podobny system pakowania.
Cóż. Straty muszą być. Jak widzicie, produkty Apple'a nie są niezniszczalne wbrew pozorom.
Tak, plastik łuszczy się dokładnie tak samo jak w merze. <laughs>
To cóż, myślę, że to tyle na dzisiaj z tego pierwszego, największego w retrogralni, jak to wie, może największego, probably the biggest unboxing in Poland, albo ever. Dajcie nam znać, że to wam się podoba, bo jak wiecie, ja w ogóle nie znoszę unboxingów, jak widać.
E, tak, Wojtek jest, nienawidzi unboxingów, dlatego postanowił zrobić największy unboxing.
Kolejny, kolejny unboxing.
Jak już, jak, jak już robić, to na grubo.
Eee, tak, tak. On po prostu stwierdził, że następnym razem będzie to jakaś odra czternastotonowa w kartonach.
No właśnie, coś takiego. Ale, ale, ale wersja mikro, ta, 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 ta ważąca dwieście kilo.
A, tam, no, no to zupełny spokój.
Znaczy mini, mini, nie, mikro nie.
No nie, no mikro, no można powiedzieć, że spokojnie, mikro, no.
Mikro, mikro, dwie tony. Mikro, dwie tony, no.
No.
Ale na razie po, po, pobawię się trochę tym, a jeśli chcecie dołączyć do tej frajdy, no to dajcie jakiś dowód, że wam się to podoba.
E, staraliśmy się być dzisiaj na luzie. <laughs> A za chwilę będziemy komentować najnowszą konsolę Nintendo. No Wojtek, jaka to konsola?
Eee, co to mówiłeś? Eee,
Klik!
Klik!
klik, Nintendo
Klik,
Klik!
Click, no to, to, to
Nie
Nintendo klik.
klik.
play, tylko klik.
To klik.
Klik.
No to do zobaczenia.
No dobrze, do zobaczenia, dziękujemy. Z tej strony frabi.
Artur?
Borg.
Za kamerą!
Retrogralnia.
<laughs>
Cześć, witajcie. Z tej strony Wojtek, Retrogralnia.
Nie, no spaliłem.
Zrób jeszcze odcinek making of później.
No.
Czekaj.
A co tutaj za kartonikiem się kryje?
Troll jaskiniowy.
Nie, nie mówiłeś, Wojtek, że Artury, że Artury też trzymasz.
Oj, to jednego zamknąłem.
Zapasowy Artur zawsze się przyda.
Wypuszczę, jak zabierze do monitora na Atari S T.